Cześć kochani, witam Was ponownie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Dzisiaj mam dla Was propozycję przygotowania pysznego ciasta. Będzie to murzynek z wiśniami. Ciasto przygotowuje się bardzo prosto i szybko, nie licząc czasu pieczenia, a zamiast wiśni możecie użyć innych sezonowych owoców. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku. Do dużego garnka wlewamy wodę, dodajemy margarynę i całość podgrzewamy na małym ogniu, aż margaryna się rozpuści. Następnie wlewamy olej, wsypujemy cukier oraz kakao. Wszystko dokładnie mieszamy, aż składniki się połączą i odstawiamy garnek z ognia do wystudzenia. Następnie umyte i wydrylowane wiśnie posypujemy mąką i delikatnie w niej obtaczamy. Do wystudzonej masy z rozpuszczoną margaryną, cukrem i kakałem wsypujemy wymieszaną z proszkiem do pieczenia mąkę, dodajemy oddzielone od białek żółtka i całość miksujemy do uzyskania jednolitej masy. A białka ubijamy na sztywną pianę. Do utartego ciasta przekładamy pianę z białek i delikatnie mieszamy łyżką. Tak przygotowaną masę przelewamy do formy posmarowanej tłuszczem i posypanej mąką. A na wierzchu układamy wiśnie. Ciasto pieczemy w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni Celsjusza około 60 minut. Po upieczeniu obficie posypujemy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowitedania.blogspot.com.